Jesteśmy w hotelu Marriott. Moim rozmówcą jest Jan Błachowicz. Janek, na początek po, um, policytujemy się, kto wcześniej wstał, bo my dzisiaj o trzeciej, jakbym cię pomylił z Houstonem Alexandrem. A propos właśnie, Houston Alexander, twój przeciwnik, to jest y, najnowsza zmiana z ostatniej chwili, ponieważ miałeś walczyć z kimś innym. Y, jak oceniasz swojego przeciwnika?
Jak oceniam? No doświadczony, bardzo silny fizycznie i dysponujący bardzo silnym uderzeniem. Tak w skrócie można tyle o nim powiedzieć.
A y, właśnie miałeś walczyć z kimś zupełnie innym. Czy możesz zdradzić, z kim miałeś walczyć?
No były rozmowy z Babalu, ale, ale, ale wiem, że Babalu chciał tej walki, chciał też walczyć, ale podpisał kontrakt y, wcześniej już dużo z One F C bodajże, jeśli dobrze pamiętam, no i tam ma walkę we wrześniu po prostu. No ale coś się odleczy, to nie uciecze.
Czy w jakiś sposób czujesz się zawiedziony, że być może Babalu dałby ci więcej, jeżeli chodzi o e, rankingi, czy po, po prostu może zostałbyś bardziej zauważony, gdybyś walczył z nim, wygrał z nim?
Oczywiście, jeśli chodzi o rankingi, to ja tam na te, te, te rankingi jakieś tam dla mnie znaczenia wielkiego nie mają. A, a no co, no nie no, Houston też jest fajnym zawodnikiem, znane nazwisko, także to nie jest tak, że, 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 że ta walka mi nic nie da. Tak samo mi da dużo, jeśli oczywiście wygram, taki jest plan. To, to mi się wydaje, że, że, że da, da tyle samo, mi się wydaje. Babalu też wcześniej dużo nie walczył, teraz dopiero wrócił po przerwie. No nie wiem, zobaczymy po walce, jaki będzie odzew.
Czy ty czasami masz jakieś preferencje odnośnie twoich przeciwników, czy sugerujesz czasami K S W, z kim chciałbyś walczyć?
To znaczy, ja tam powiedziałem kiedyś, że zawsze chcę walczyć jakby z jak najlepszymi, których się da możliwych do osiągnięcia i żeby to byli zza oceanu.
A, a propos właśnie zza oceanu, teraz niedługo będziesz miał wyjazd do, do Reign M M A, będziesz trenował z Krzysztofem Soszyńskim i całą ekipą, która tam jest. Czy to jest powód, dla którego jedziesz, to po prostu chcesz zostać zauważony, czy, czy chcesz się poobijać ze znanymi zawodnikami, czy może masz jakiś aspekt, nad którym chciałbyś popracować, a nie możesz tutaj?
Nie, no to głównym celem jest, wiesz, Kalifornia, plaża, leżenie, nic nie robienie, <laughs> surfing. Po to. Nie, no jadę po to, aby, aby dobrze potrenować, posparować, wiesz, będąc jakby na obozie treningowym, bo to traktuję jako obóz treningowy, nic innego cię nie interesuje poza treningiem, musisz tylko zjeść, iść na trening, a będąc tutaj u siebie na miejscu, no to, to cały czas coś masz na głowie, coś załatwić, gdzieś coś zajechać, coś kupić, nie? Także nie możesz tak skupić, dlatego to jest fajne, taki wyjazd, no i wiadomo, no Stany to jest kolebka tego, tego sportu, także mają największe pojęcie, jak trenować, co robić. No i mam zamiar skorzystać z tego wszystkiego.
W każdym razie a propos tego wyjazdu, yy, wspominałeś właśnie, że tutaj jest wiele na głowie, ale tam, jadąc tam, tak naprawdę też jedziesz trochę w ciemno, czy, czy już orientowałeś się, jak to jest, jakieś yy, koszty, gdzie, ile będziesz dojeżdżał, gdzie będziesz mieszkał, jak będziesz żył, jadł, bo to wszystko jest istotne.
Czy koszty mniej więcej już mam policzone.
W, wiem ile, ile zapłacę, na ile się przygotować, także nie ma jakiejś tam tragedii. Yy, Krzysztof też załatwił mieszkanie, w którym będziemy spać. Będziemy spać w jakimś, u, u jakichś ludzi, którzy trenują w tym gymie, gdzie my też będziemy trenować, także pewnie jeszcze się będziemy podłączać pod ich samochód i będziemy jeździć z nimi. Także wszystko, wszystko mam nadzieję, że będzie dopięte tak, że nie będziemy musieli, nie wiadomo, tłuc się autobusami ileś tam kilometrów, tylko że będzie, wiesz, spacerek, czy tam powiedzmy, nie wiem, dwa przystanki autobusem i jesteśmy na miejscu, no nie? No i co tu więcej mówić, no będzie dobrze na pewno. No,
A ostatnio głośny temat U F C. Czy U F C w tym roku kontaktowało się z tobą? Jeżeli nie, czy znasz kogoś, kto mógłby ci podpowiedzieć, jak to zrobić, żeby się z nimi skontaktować, coś w tym stylu?
no nie, nie kontaktowało się ze mną, ale, ale, ale będzie się kontaktowało.
A właśnie to tak bardziej odnośnie naszych fanów, czytelników i ogólnie fanów M M A w Polsce jest taka, w cudzysłowie, napinka właśnie, że oni tak sugerują, naciskają na was zawodników, żebyście do tego U F C już jechali. Czy tobie to w jakikolwiek sposób przeszkadza? Bo i tak podkreślasz wielokrotnie, że, że chcesz tego U F C, że, że będziesz tam. Czy tobie to przeszkadza, że oni tak was naciskają?
Nie no, słuchaj, ja walczę tam, gdzie mam możliwość walczenia. Nie, nie, nie jest mi tutaj źle, lubię tutaj walczyć w Polsce i dla K S W są dobre warunki, ściągają mi dobrych przeciwników. Także jeżeli U F C się nie, nie, nie odezwie, czy, czy mnie nie wezmą, no to sorry, no ich strata, tak? No, jak się boją mnie tam, <laughs> to co ja tu mogę. Nie, jakiegoś, no, no nie wiem, ale no, tak jak mówię, no chcę tam walczyć i, i, i będę dążył do tego, aby tam zawalczyć, no nie? No a że fani, no, no co ja, no, no, no to, że oni chcą, no to tego nie przyspieszy, nic nie, nie przyspieszy, no to są in, in, inne, inne, inne zabiegi, które to, to mogą tylko przyspieszyć, także że oni tam będą krzyczeć, to nie, no nic to nie zmieni, tak?
A jesteś jednym z najbardziej aktywnych, jeżeli nie najbardziej aktywnym zawodnikiem K S W, który walczy no prawie co galę od, nie pamiętam teraz dokładnie której gali, ale w związku z tym, że wielu zawodników polskich K S W chce wyjechać za granicę i gdyby oni wyjechali, ty masz teraz pas i walczysz tak często, twoje akcje na pewno poszły w górę względem K S W. Czy w jakiś sposób oni mogliby cię przekonać, żebyś został i nie walczył w U F C, bo przecież U F C ma zawsze na wyłączność zawodników?
Wiesz co, no to jest wszystko kwestia negocjacji, tak? Kto da więcej? <laughs> Także, także na pewno, wiesz, są w stanie mnie przekonać, a, a, abym został, no nie? No, tak mi się wydaje, no to już zależy, to już musisz pytanie chyba zadać do, do właścicieli K S W, no nie?
Dobrze, to ja dziękuję w takim razie i możemy iść spokojnie degustować to niezbyt może fajterskie śniadanie, ale
Roga, rogaliki i kawę.
ładnie. Dziękuję.
<laughs> Dzięki.